Dzień dobry, Małgorzata Gorzel, zapraszam na program Lubelska Caffe. Dzisiaj moim i Państwa gościem będzie młoda, utalentowana piosenkarka, studentka architektury Nikola Wiench. Witam Cię serdecznie, Nikola.
Dzień dobry, witam.
Już wiemy, że studiujesz architekturę na Politechnice Opolskiej. Wiemy, że pięknie śpiewasz.
Tak, dokładnie.
A ja chciałabym właśnie zapytać o tą muzykę, o śpiewanie. Powiedz, jak zaczęła się Twoja przygoda ze śpiewaniem i jak Ty to traktujesz? Czy to jest dla Ciebie bardziej hobby, czy chciałabyś śpiewać zawodowo?
Moja przygoda ze śpiewem zaczęła się tak naprawdę y, od dziecka. Y, nie pamiętam, kiedy zaczęłam. Y, wiem, że dziewiętnaście lat temu, właśnie y, szóstego kwietnia, y, pierwszy raz wystąpiłam przed y, większą publicznością. Była to moja rodzina na weselu cioci. Y, zawsze gdzieś ta muzyka y, po prostu wypełniała mi, mi czas y, wolny. Uwielbiałam to robić. Y, Kiedyś y, wiele osób mówiło mi, że y, przecież y, nie będziesz szła w tym kierunku, bo trzeba mieć znajomości. Y, ja niestety w to uwierzyłam y, i stąd moja przygoda właśnie z architekturą. Y, chodziłam na rysunek architektoniczny przez siedem lat. Y, później dostałam się na studia. Y, I kiedy dostałam się na studia, uznałam, że y, chciałabym, żeby ta muzyka jednak była w moim życiu. Y, I w tym momencie poszłam na chór Politechniki Opolskiej, których serdecznie pozdrawiam. I po prostu zaczęłam znów śpiewać. Oni popchnęli mnie tak naprawdę do T V P trzy Opole, gdzie też miałam jakieś takie swoje pierwsze właśnie występy telewizyjne. Dzięki nim odwiedziłam też wiele stacji radiowych i uwierzyłam, że tak naprawdę wszystko może się zdarzyć, jeśli tylko tego będę chciała.
Czyli rozumiem, że bardziej tak zawodowo już teraz myślisz i poważnie o tym, tak?
Oczywiście.
Mhm. Dobrze, a powiedz nam, z kim współpracujesz w zakresie realizacji swoich utworów?
Z Agą Wiechnik, która pochodzi właśnie z Lublina i serdecznie ją pozdrawiam. Z Adamem Związkiem, Mawojem, który tworzy muzykę, oraz z Przemkiem Bukiem, który nagrywa wokal oraz robi miks i mastering piosenek.
Mhm. Słuchaj, Nikola, jeśli coś tworzymy, nieważne czy to będzie obraz, czy utwór muzyczny, to zwykle ma to jakieś przesłanie, jakieś ukryte emocje. Myślisz, że piosenka takie przesłanie powinna w sobie mieć?
Sądzę, że tak naprawdę każdy powinien to traktować po swojemu, bo niektóre piosenki wcale nie muszą mieć przekazu i chodzi w nich o to, żeby po prostu bawiły ludzi.
Ale ja lubię, kiedy piosenka ma przekaz, więc pewnie większość moich piosenek będzie w ten sposób wyglądać, że będzie zawierała jakiś mniejszy lub większy przekaz. Ta piosenka mówi o człowieku, który w pewnym momencie zagubił się i nie wiedział, co ma ze sobą zrobić.
Ja tylko doprecyzuję, mówisz o swoim debiutanckim utworze. Łap chwilę.
Tak, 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 tak.
Mhm.
Tak. I właśnie praca w korporacji go nudziła i w pewnym momencie uwierzył, że tak naprawdę może to wszystko rzucić i zacząć żyć po swojemu.
Mhm. A sama jak się do tego odniesiesz, do tego swojego utworu? Czy mm, właśnie łapiesz chwilę, to jest takie carpe diem, czy jednak żyjesz przeszłością, przyszłością? Jak to jest u ciebie?
Ja zawsze staram się po prostu żyć tym, co jest teraz, bo jeśli żyjemy przeszłością, to tak naprawdę tracimy to, co w tej chwili możemy zrobić, to, co możemy zyskać. A jeśli żyjemy przyszłością, no to też do końca nie wykorzystujemy tych chwil. Wiadomo, trzeba patrzeć w przyszłość, ale należy żyć teraźniejszością.
Mhm. A zdradzisz nam swoje największe marzenie?
Właśnie się spełnia. <laughs>
A powiedz w takim razie, jakie masz plany na przyszłość? Związane oczywiście z muzyką, może i nie tylko.
Wiadomo, chciałabym wydać płytę, ale jeszcze to nie jest ten czas. Muszę się jeszcze na pewno wiele nauczyć, ale bardzo chciałabym to zrobić i przede wszystkim chciałabym cieszyć ludzi swoją, swoją twórczością.
A powiedz, co byś powiedziała swoim koleżankom, kolegom, którzy być może chcieliby pójść w twoje ślady, a brakuje im odwagi, takiej przebojowości, którą ty posiadasz. Masz dla nich jakieś takie rady, które mogliby wykorzystać?
Żeby się odważyli, żeby nie słuchali ludzi, którzy mówią im nie, nie dasz rady. Dasz radę, tylko po prostu musisz chcieć.
Mhm. Wiemy, że jesteś z Opola. Jak podoba ci się Lublin?
Tak, podoba.
To mam nadzieję, że jeszcze do nas nieraz wrócisz, już pewnie z innymi utworami. Ja bardzo serdecznie chciałabym ci podziękować za rozmowę, życzyć ci spełnienia wszystkich marzeń i realizacji planów. Także bardzo dziękuję.
Dziękuję również.
Moim i Państwa gościem była dzisiaj młoda piosenkarka Nikola Wiench. Serdecznie dziękuję. Żegna się z Państwem Małgorzata Gorzel. A teraz, Nikola, zapowiedz swój debiutancki utwór i zaproś naszych widzów.
Zapraszam Państwa do wysłuchania mojego debiutanckiego singla i obejrzenia teledysku, który współtworzyłam ze Studiem Powidok.
Poranna kawa na życie Czasu brak i ciągle w biegu nie przestajesz. Te wymagania rozdajesz karty sam. Weź się zatrzymaj, nie warto tak. Odnalazłam siebie, chcę zdobywać świat. Dokąd pójdę, nie wiem, gdzie poniesie droga. Odnalazłam siebie, swoją siłę znam. W lustrze inna twarz, to nowa ja. Masz to, na co godzisz się. To, co zechcesz, możesz mieć. Zacznij teraz zmieniać plan. Łap chwilę, nim minie. To twoja sprawa, jak widzisz własny świat. Nie mają prawa nic narzucać. Nie tylko dawaj, a naucz się też brać. Wstawaj i działaj, nie jesteś sam. Odnalazłam siebie, chcę zdobywać świat. Dokąd pójdę, nie wiem, gdzie poniesie droga. Odnalazłam siebie, swoją siłę znam. W lustrze inna twarz, to nowa ja. Masz to, na co godzisz się. To, co zechcesz, możesz mieć. Zacznij teraz zmieniać plan. Łap chwilę, nim minie. Szukamy się, błądzimy gdzieś. Łap chwilę, czasem na tak, czasem na nie. Łap chwilę, nie bój się żyć, nie bój się chcieć. Łap, łap, łap chwilę, nim minie. Masz to, na co godzisz się. To, co zechcesz, możesz mieć. Zacznij teraz zmieniać plan. Łap chwilę, nim minie. Masz to, na co godzisz się. To, co zechcesz, możesz mieć. Zacznij teraz zmieniać plan. Łap chwilę, nim minie.